Witam was w kolejny nutce. Myślę o aucie, myślę o wszystkim, co teraz robić. Nowy track, teraz nowe, to co odwalam, może traczek odwalimy. Widzowie, dziękuję wam za oglądanie tych filmów. Mega nadradzam was. Wbijamy 130 subskrybentów i będzie nowa nutka tutaj. Ta nutka wszystko odbije na dobro. Wszystko wracam do nutek na stałe już. Tutaj ja czuję się tym dobrze. Czułem się gorzej, czułem się lepiej, czułem się lepiej, czułem się inaczej. Grałem Lego, grałem tamto, tak jak było. Strażnicy Galaktyki, kurwa, rozpierdzielamy dom. Może zobacz, ja pierdzielę, nowa nuta u Nexora. Kolejna nuta wbijam tu, kurwa, ja pierdzielę, ja pierdzielę tu. Robię kolejną nutę tu, mordo. Może zobacz to, co czujesz. Teraz wracam na ten tłum. Na tą nutę wracam tu. Tutaj wracam już na stałe. Z nutami. Gierkę. Wracam. Z nutami. Na stałe. Tutaj. Teraz będzie się tu działo. Nowe filmy. Nowe serie. Ej. Zobacz, jak to kurde się dzieje. Ej. Kurwa. Ja pierdzielę, co się dzieje. Wracam tutaj na te nuty. Czułem się tym lepiej tu. Teraz kolejną serię wymyślam. Kolejną gierkę robię tu. Teraz miało być Lego Star Wars, a będzie 17 lub 17 kwietnia. Się czuję, ej. Zobacz, jak pierdzielę to. I kurwa. Ja pierdolę, ja pierdzielę, kurwa. Ja pierdolę, ej. Teraz to jest rap. Żadny diss o tu. Kurwa, no ja pierdzielę o to, co się dzieje. Tyle się tu dzieje, tyle się tu stało tu. Może coś nowego odwalę, nowe trapy tu. Kolejny trap, kolejny diss, kolejna rzecz, kolejny kill. Tutaj robię te tu rzeczy, wymyślam rymy na tu bacy. Może coś nowego tutaj, tu, nowe rymy.